Kochani, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam nadziei, odpoczynku, zwolnienia oddechu. Zapomnijmy o uprzedzeniach. Otwórzmy wielkie pudło z radością i wiarą na nowy, lepszy dzień. Otulmy ciepłem naszych bliskich, dalekich. Uśmiechnijmy się do siebie. Niech magia świąt zjedna nas wszystkich razem i sprawi, że świat znów stanie się piękny. A teraz zaśpiewajmy wszyscy razem.
Z narodzenia Pana dzieci wesoły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły. Wypada wśród nocy ogień z obłoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje, skąd ta łuna bije, tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje, skąd ta łuna bije, tak miła oku. Ale gdy anielskie głosy słyszeli,
Zaraz do Betlejem prosto bieżeli.
Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Potem wykrzyknęli w głos na przemiany.
Żyj Jezu maleńki, na świat wydany.
Niech Ci, Panie, od nas chwała, nieustannie wiecznie trwała. Żyj nam Zbawicielu, z nieba Niech Ci, Panie, od nas chwała, nieustannie wiecznie trwała. Żyj nam Zbawicielu, z nieba zesłany. Odchodząc z Betlejem, pełni wesela,
Że już Bóg wysłuchał próśb Izraela.
Gdyż tej nocy to widzieli, co prorocy widzieć chcieli, w ciele ludzkim Boga i Zbawiciela. Gdyż tej nocy to widzieli, co prorocy widzieć chcieli, w ciele ludzkim Boga i Zbawiciela. I my z pastuszkami dziś się radujmy.
Chwałę z aniołami wraz wyśpiewujmy.
Bo ten Jezus niebadany weźmie nas między niebiany, tylko Go z całego serca miłujmy. Bo ten Jezus niebadany weźmie nas między niebiany, tylko Go z całego serca miłujmy.
Drodzy przyjaciele, w ten wyjątkowy świąteczny czas otaczam Was troską i serdecznością. Całej społeczności gminy Siekierczyn i naszym przyjaciołom składam życzenia szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia i lepszego Nowego Roku. Niech ten czas będzie roziskrzony kolędą i radością. Życzę, abyśmy przy blasku świec i przy świątecznym stole w gronie najbliższych odnaleźli tak potrzebny nam dziś spokój i nadzieję. Wesołych świąt!
A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. W imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Siekierczynie wszystkim druhnom, druhom Ochotniczych Straży Pożarnych, funkcjonariuszom Państwowej Straży Pożarnej, ich rodzinom oraz sympatykom pożarnictwa z gminy Siekierczyn oraz powiatu lubańskiego życzymy zdrowych, pogodnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w rodzinnym gronie. Spokoju, miłości i ciepła. Niech Boże Dziecię otacza Was swoją opieką w wypełnianiu strażackiej powinności. A ta trudna służba niech będzie dla Was źródłem satysfakcji i powodem do dumy. Niech zawsze przyświeca nam nasze hasło: Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Wesołych świąt!
Nieustannie wiecznie trwała, żyj nam Zbawicielu z nieba zesłany. Niech Ci, Panie, od nas chwała, nieustannie wiecznie trwała, żyj nam Zbawicielu z nieba zesłany.